Cześć, moi drodzy, jestem w takiej kawiarence w Wenecji, tu przy molo sobie usiadłam, podziwiam ludzi, miasto super jest. A wiecie co, tutaj w narożniku przeczytałam jakieś zarządzenie prezydenta Michelangelo, o wilku mowa. To jest ten, który w polskim języku brzmi Michał Anioł, tak? No to tutaj wszem i wobec obwieszczam, że to jest Michelangelo. Michelangelo, jeżeli ktoś nie jest Polakiem, za cholerę nie rozpozna w dwóch słowach Michał Anioł, Michelangelo. Nie ma takiej opcji. Chyba że to było celem. To wtedy cel osiągnięty. Takie spolszczenie dosyć, no, jakby to nazwać. Jak pierwszy raz usłyszałam w ogóle, że po polsku Michelangelo brzmi Michał Anioł, to pomyślałam sobie, że ten, kto odważył się taką nazwę zastosować, trochę no, za dużo na siebie wziął. To jest postać ogólnoświatowa, znana wszędzie.